Witam. Dotarł do mnie drugi prezent imieninowy. No, będę to rozbebesał. Niektórzy się mogą domyśleć, co to może być. No i tu chyba widać lutownica na groty T12 oraz dodatkowe groty. Jakiś film z działania tego pokażę, ale jako że nie znalazłem grotów tak zwanej mini fali dla T12, jeśli ktoś wie, gdzie można to kupić, proszę o info. Nadal będę używał tego typu rączek i stacji do nich. Tu mamy przykładowy grot minifala. Także stary sprzęt nie pójdzie w odstawkę tak do końca, ale nowy, myślę, że ze względu na bardzo szybki czas nagrzewania, szybką wymianę grota, właściwie grot z grzałką i czujnikiem temperatury. Tu jest chyba grzałka także czujnikiem. To z tych powodów ten sprzęt będzie teraz najczęściej używany. Do usłyszenia. Jeśli możecie, napiszcie opinię o tego typu sprzęcie. Do usłyszenia.